Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships w replayach. Dziś po raz któryś Montana, chyba drugi na replayach. I Maniek będzie sobie pływał tym okrętem w Plutonie z Predatorem. Zobaczymy, jak im poszło. Wiecie, tutaj na pancernikach jest sporo niezłych wyników, podobnie jak na niszczycielach. Bardzo trudno na krążowniku przekroczyć 200. No może nie, może jednak nie, pomyliłem się. Na Zao to nie jest takie trudne, na Hindenburgu też nie i na Des Moines, jak będzie odpowiednia bitwa, też nie. Ale jednak na pancernikach zdarza się to częściej, na niszczycielach wydaje mi się, że też. Krążowniki muszą naprawdę długo strzelać, mieć więcej czasu na zrobienie tych obrażeń. Chyba że uda się jakieś dosyć konkretne torpedowania zrobić, ale to też jest dosyć trudne. Dlatego no, te klasy nie mają łatwo. Dosyć dobrze też się robi obrażenia na lotniskowcach. Tam zrobienie ponad 100 tysięcy nie jest niczym niezwykłym, zwłaszcza na tych większych tierach. Dlatego, cóż, nikt jeszcze do mnie nie przysłał żadnego porządnego replaya z lotniskowcem w roli głównej. Zapraszam osoby, które dobrze gniotą na tych okrętach, aby pokazały skilla. Chętnie pooglądam, jak tam teraz sobie latacie i gnieciecie. No cóż, zobaczmy, jak na razie tutaj sytuacja wygląda. Pozycja raczej standardowa. Tutaj na środku tej wyspy się zazwyczaj ustawiamy, czekamy, czy ktoś wypłynie, czy nie. Czy tutaj tą stroną pójdą okręty. Rzadko to się zdarza, ale bywa. Zazwyczaj tędy ktoś płynie, no i wtedy jakaś się wywiązuje walka. Bardziej tutaj, jeśli chodzi o tą stronę, to te okręty sobie zasuwają tutaj. Czasem się pokażą, więc wtedy można oddać salwę. Tak to wygląda. Zobaczmy, jak przeciwnicy. Lotniska raczej śmieszne. 8. tier dla Montany wymaksowanej pod AA to jest śmiech. Co tutaj więcej? Krążowniki też śmieszne dla tego pancernika. Jeden Kijów, który też tam raczej niewiele powinien zrobić, no chyba że bardzo blisko podejdzie. Trzy niszczyciele, więc bez tragedii. Trzy pancerniki, które mogą tutaj wyrządzić sporą krzywdę. No cztery, Izumo też może jak się tutaj źle ustawimy. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wszystko wyglądało. Jest już Ronik, którego będzie można zaraz strzelać. Ustawiony fatalnie, jeszcze się zatrzymuje. Podejrzewam, że zaraz wyłowi masakryczne bułki. Tutaj dobrze, że te salwy z pozostałych dwóch wież idą w tył okrętu. O właśnie, i wpadła cytadelka. I mamy już 20 tysięcy, połowę, niecałą Rona wbitą. No źle się ustawił, naprawdę źle się ustawił.
Dalej jest źle ustawiony, zaraz powinien dostać jeszcze raz salwę z 12 dział. Ładna przymiarka, mimo że nie widać do końca. Powinno być dobre, to już nie wiem, czy te drugie też będzie dobre. No zobaczmy, bardzo ładna salwka, 15, jak druga trafi, to już może być po wszystkim, ale nie trafiła. No i zobaczmy, tutaj jakieś samoloty już się pokazują, zaczynają spadać. O właśnie. Obrona przeciwlotnicza, jeśli jest wymaksowana na Montanie, to już powinna działać naprawdę na ósemki bez żadnego problemu. Na dziewiątki też dobrze, ale no o, jeszcze te dziewiąteczki, jeśli jest dobry gracz, to rzecz jasna będą w stanie tutaj przełamać i swoje zrobić. O dziesiątkach nie wspominamy. Na dziesiątki najlepsze są krążowniki Des Moines, tudzież Hindenburg. A tutaj proszę bardzo, jakieś dwie zabłąkane torpedy. W międzyczasie straciliśmy już niszczyciel i krążownik. Kto tutaj padł? Hipper i Yugumo. No, gdzieś tam daleko. Nie ma tutaj żadnego wsparcia, niestety. Nie ma nikogo, kto by świecił. Żaden samolocik tutaj nie świeci. Żaden niszczyciel tutaj nie świeci. No, tutaj Grosse Kurfürst ustawiony źle. Ale zobaczymy, czy kolega tutaj będzie puszował powoli. Ten pancernik już odpływa. <clears throat> No zobaczmy, zobaczmy. Dwa krążki, w tym jeden Czapajew tam będzie groźny, tylko jeśli będzie długo strzelał, wtedy będzie sporo podpałek. Zaraz zobaczymy. Wygląda na to, że pójdzie tutaj odważniej Manik do boju. Na razie Pat Fletcher, czyli tak naprawdę bardzo groźny niszczyciel. Dobrze, że go nie ma dla zielonych, bo stanowiłby spore tutaj zagrożenie. 10 torped bardzo dobrych, całkiem szybkich. To jest to, czego pancerniki nie lubią. Dlatego, wiecie, jak gracie pancernikami, to cieszycie się, kiedy padają niszczyciele przeciwnika. I lotnisko, rzecz jasna. No i zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Montanka już tutaj odpływa powoli. I mamy Rona. Rona, który właśnie będzie łapał <clears throat> 12 pocisków. Zobaczymy. Lecą całkiem nieźle. Ale obrażenia symboliczne, te 3000. Chociaż dla Rona teraz to i tak jest no, sytuacja taka sobie.
Z czego tutaj strzelają? <clears throat> No takie strzały powiedzmy <laughs> mogą tutaj sobie strzelać. O. Ojejku. No ale prezent. Fantastyczny prezent. Czapajew nie powinien tego przeżyć. Zobaczmy. <clears throat> Przeżył na farcie totalnym. Tutaj mogło spokojnie wylosować dwie cytadele. Może ciut za wysoko celowane. Zaraz zobaczymy. Żadnej podpałki. Ciekawi mnie, czy tutaj jest perk na minus 10% do podpalania. To jest bardzo dobry perk. Jeśli was nękają tutaj pożary cały czas, moi drodzy, to zastanówcie się nad nim. On jest za 4 punkty. No dobra, teraz już Czapajew nie powinien przeżyć. A jednak jakiś super protect nad nim czuwa. <clears throat> Tymczasem Predator tutaj kogoś odstrzelił jeszcze. No i zobaczmy. Dalej słabiutko tutaj pompują. Cały czas taki ostrzał z trzech okrętów i na razie bez większego tutaj efektu. Cała salwa troszkę... O, z drugiej strony lepiej mieć pewność, ale myślę, że wystarczyłoby spokojnie 6 dział, żeby huknęło w niego, a resztę bym łupnął wrona. No ale jako że RNG czuwa. Ostatnio w poniedziałek mieliśmy Baltimora, który przeżył, no, miał 700 HP-ków i strzelały do niego 4 okręty od przodu, przeżył 3 czy 4 salwy, 4 okrętów od przodu na 700 HP. Więc RNG tutaj naprawdę potrafi wszystkim pokazać figę. I tyle. No, tutaj już weszło elegancko. I Ronik już skończył swoją podróż. A tymczasem team poniósł dosyć spore straty. Jak widzimy, wszystkie kapy stracone. Więc sytuacja wygląda nie tyle źle, co fatalnie. No ale zobaczymy. Okręty, niszczycieli też nie ma, więc też jest fatalnie. Dobrze, że jest lotnisko, które w teorii może tutaj coś pospotować, <clears throat> ale te dwie niszczarki, które tutaj mamy, no Kijów to tam powiedzmy, że pół biedy, ale Yugumo może stanowić pewien problem. Jeśli pozostanie w ukryciu, może tutaj przyatakować taki pancernik jak Montanę bez większego problemu i zrobić spore spustoszenie, dlatego trzeba być czujnym. No i <clears throat> prosić o zwiat, bo by się przydał. A zobaczmy, jest tutaj jeden, drugi pancernik w zasięgu ostrzału.
No, sytuacja naprawdę wygląda teraz fatalnie. Jak patrzymy sobie na mapkę, to nie do pozazdroszczenia. Jeszcze żeby te pancerniki przeciwnika były jakieś ostro poranione. Jeszcze żeby nie było cyklonu, żeby można było w coś strzelać. Chociaż z drugiej strony, jeśli tutaj ten pancernik, który płynie sobie od B, wejdzie tutaj w kontakt, no to z trzema pancernikami tutaj zielonych raczej pozamiatane. Ale zobaczymy, co tutaj się będzie jeszcze działo. Na razie standardowo cyklon uniemożliwia tutaj skuteczny ostrzał, bo nie widzimy celu. No i zobaczmy, zobaczmy. Póki co nasze lotnisko powinno właśnie zasuwać w drugą stronę, co też czyni, ale nie wiadomo, czy zdąży. Ten cyklon oczywiście mu pomaga, bo teraz ten pancernik, który go widzi, o, ten tutaj mógłby już robić spore spustoszenie. No i zobaczmy, chyba tutaj Maniek będzie płynął sobie dalej, ominie ten kapik i popłynie na spotkanie tego pancernika, żeby go tutaj pomęczyć. Ten pancernik już teraz cały czas obrywa, tam dosyć sporo ostrzał, więc raczej już jego hapeki nie wyglądają tak fajnie, jak jeszcze jak mieliśmy na niego tutaj spota. Kończy się zwiat, samolocik zaraz będzie wracał. O, no to jest teraz sytuacja mało komfortowa, bo ten samolot zawsze może wykryć jakiś niszczyciel, jakieś torpedy. Jest czas na reakcję, a jak go nie ma, to niestety. Nie wiem, czy tutaj jest perk, który daje dodatkowe... O, to już po nim. Dodatkowe 25%, żeby coś widzieć. Jednak Predator zabrał tego killa. No i dobrze, zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Kolejne dwa ciężkie okręty wpływają sobie na kap B i będzie całkiem niezła potyczka. Dwa pancerniki na trzy pancerniki. Nasze lotnisko tutaj zielonych męczy czerwonego. O, jakim cudem tam jest jeszcze? Aha, to jest trzeci. Trzeci, ostatni pancernik czerwonych. No i tyle. Nieznana jest cały czas pozycja tego niszczyciela. Jakiś wyparował. Został Yugumo. O mama mia, ale to będzie grube. To będzie grube, moi drodzy. <laughs> Mówiłem, idealnie ustawiony, perfekcyjnie po prostu na cytadelę i na obrażenia. Widzieliście, co to było. Istna masakra została zrobiona. Tymczasem jak Montana tutaj Mańka się skontowała, dostała za 1350. Jest różnica? No jakaś tam jest. Zobaczmy Izumo, bo też teraz... O, no chwila, chwila, chwila. Też fatalnie ustawiony. Powinien dostać masakrycznie, zobaczmy.
<laughs> O rany, nie no, tutaj Maniu to <laughs> miałeś naprawdę fantastyczną sytuację. Nagle tak na dwie salwy 100 tysięcy. Można? Można. Kto zabroni? Jasny gwint. No pięknie, pięknie po prostu się ustawili. Pozazdrościć, pozazdrościć tutaj. I wiecie, te okręty tak naprawdę, zauważcie, że one się ustawiały przodem tutaj do Predatora. A Maniu, jako że był na flance, to korzystał <laughs> naprawdę konkretnie. I to jest właśnie to, trzeba flankować, moi drodzy, trzeba flankować. Ten, kto jest gdzieś ustawiony cały czas na boku jakiejś flotylii, ten korzysta, lecą wtedy obrażenia jak szalone. No i dzieje się magia, taką jaką mamy tutaj. Pamiętajcie, nie ma nieśmiertelnych okrętów, są tylko <laughs> źle trafione i te, które uwielbia RNG. Oj, oj, oj. Ósemeczka się będzie mścić. No, samoloty spadają, spadają, ale... O, jeszcze znaleźliśmy Yogumo. No to teraz troszkę Maniu pikawa pewnie chodziła. No i redukcja tutaj HP-ków znaczna, znaczna. Co więcej, jeszcze popracuję troszkę zalanie. No, niedługo, ale jednak. Już bym, o właśnie, samolocik jak najszybciej trzeba odpalać, żeby tutaj spotował. Może gdzieś ten niszczyciel zostanie wyświecony. Chowanie się tutaj w dymie nie wiem, czy ma sens, bo lepiej by było podpłynąć, żeby móc strzelać znowu w bok tego pancernika. No i trzeba znaleźć tą niszczarkę. Pancernik został rozłupany przez nasze lotnisko i jest niszczareczka. Właśnie wypływamy i zobaczcie, jak na tacy po prostu podana, polana sosem. <laughs> Można przypiec teraz. No, żegnamy reklamy. O, już jest taki ogryzeczek, który dodatkowe albo Predator ukradnie. Jest to Predator kradłeś tutaj strasznie, naprawdę. Powinieneś przeprosić. <laughs> Takie ogryzeczki. Nie no, wiadomo. Niszczyciela trzeba odstrzelać jak najszybciej. Tutaj nie ma co się nigdy gniewać, jak ktoś pomoże. On mógł się obrócić tutaj, jak ktoś by go nie odstrzelił, jeszcze odpalić torpedy, no i mogłoby to się różnie skończyć, dlatego dobry niszczyciel to martwy niszczyciel, taki, który nie torpeduje. Wtedy jest w porządku. No i cóż, tutaj chłopaki, nie powiem, żeby wyciągnęli grę, bo zniszczyli tylko 7 z 12. Więc dosyć ostro pograli. Inna sprawa, że tak naprawdę no, mieli okręty, które powinny tutaj pociągnąć grę i pociągnęły.
Cały czas się tylko obawiałem właśnie o te niszczarki, ale jakoś za bardzo ich tutaj nie nękały. Samoloty też ponoszą tutaj ciężkie, ciężkie straty. Co prawda dolatują, no ale już nie odlatują. No teraz dwa pożarki, ale akurat RK się naładowała. O, to na pewno nie jest wymaksowana Montana pod AA. Nie wydaje mi się, żeby tutaj był perk plus 100 i wszystkie moduły ustawione pod zwalczanie samolotów. Bo idzie to niby dobrze, ale no powinno iść jeszcze lepiej. Powinny tutaj jeszcze szybciej spadać. Teraz chyba jakieś torpedki będą łowione. Lotnisko się będzie mścić. Ale zobaczmy, ta torpeda jakoś tak sobie leciała. O właśnie, udało się uniknąć. A, no i jest lotnisko. O, Predator będzie je widział, już prowadzi ostrzał. A Maniek nie ma czystego tutaj strzału, ale zaraz będzie miał. Więc tutaj raczej lotnisko też tej gry nie skończy. Całkiem, całkiem miła klepka <laughs> tutaj chłopakom wyszła. No i też gra dosyć wyrównana, bo zauważcie, że było w pewnym momencie naprawdę taka sytuacja mało komfortowa. 3 kapy dla czerwonych, mieli też przewagę, ale potem wszystko zaczęło topnieć, kapy zaczęły być przejmowane. Tutaj Predator też wsparcie zdobył. Z jego punktu widzenia też powinna być gra dosyć interesująca, tak mi się wydaje. On był troszkę bardziej w centrum. O, właściwie był w samym centrum wydarzeń, a Maniu tak na flance bardziej. O, no ale przełamał flankę i poszedł już po całości. O, i zobaczmy, ładne trafienie. Szkoda, że bez cytadel. No i jest też wsparcie. O, już mamy, moi drodzy, 4 medale. Bardzo możliwe, że tutaj Predator strzeli Krakenika. Zobaczymy. Albo teraz <laughs> Maniu mu zabierze za to, że też tam podbierał. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj śledzimy sobie salwy. O, leci, leci, leci i... Tak sobie. No już te lotnisko zaraz padnie. Będziemy mogli zobaczyć, jak to ogólnie wyszło. 243 tysiące na tą chwilę. Już chyba tak zostanie. Jest naprawdę ładny wynik. No, żałuje pewnie Predator tej salwy. I bitwa się skończyła. I zobaczcie, moi drodzy, jak to wyszło. Przekroczone 3000, naprawdę gruba sprawa. A tutaj Predator też 2000. 3110 punktów, kapitalny wynik, jeśli chodzi o punkciki. No grubo, naprawdę grubo tutaj wyszło. 648 tysięcy, też naprawdę niczego sobie. 400 praktycznie, To są zarobki na okręty premium, więc super sprawa. Ronik dostał więcej niż ma. Montana też grubo tutaj zgarnęła. No, klepka była tęga, niczego sobie. A tak to tutaj wygląda. 751 tysięcy to jest naprawdę dobry, dobry wynik jak na okręt premium, jeśli chodzi o zarobki, więc no można i na dziesiątkach czasem dobrze zarobić, jeśli bitwa podejdzie, jak najbardziej. Cytadel 7, więc tutaj w porządeczku. No jednego killa zabrakło. Jednego killa zabrakło do medalu, który jest również bardzo, ale to bardzo pożądany przez wielu graczy, do Krakenika, ale no w tym wypadku to tutaj to robi wrażenie i oczywiście wynik punktowy 3110 to jest naprawdę elegancki wynik. No i cóż, moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podoba i pokazuje właśnie, że na każdym pancerniku, nie tylko na Yamato, ale i na Montanie, na Grosse Kurfürście można robić potężne obrażenia i grać naprawdę konkretnie. Trzeba tylko wiedzieć jak. No i oczywiście przeciwnicy muszą pomagać, jak zawsze. To tyle na dziś. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!